Niestety rok 2020 nie był łaskawy również dla kultury i sytuacja epidemiologiczna nie pozwoliła na organizację jasełek według tradycji. Lecz nie chcemy, aby przez owy stan rzeczy ta piękna tradycja została zapomniana. Dlatego zapraszamy serdecznie na prezentację fotograficzną z dotychczasowych spotkań oraz na wspomnienia pani Marii Depcik, organizatorki jasełek. Maria Depcik to mieszkanka Czyżeminka, laureatka Nagrody Sejmiku Województwa Łódzkiego w dziedzinie kultury, wieloletnia inicjatorka jasełek w gminie Rzgów. W kwietniu 1982 roku dołączyła do kółka różańcowego w Prawdzie, prowadzonego przez panią Helenę Ciesielską, w których brała również udział siostra Ksawera z zakonu sióstr Urszulanek. Muszę wspomnieć o siostrze Ksawerze, bo to wszystko dzięki niej się dzieje, mówi pani Maria. I dodaje. Gdy spotkałyśmy się w grudniu 1982 roku przed świętami Bożego Narodzenia, siostra poddała taką myśl, żebyśmy zrobiły tak zwany żywy obrazek przy choince. Przywiozła dzieciątko z gipsu i kilka wierszyków. Przyszły moje dzieci i pani Helenki. I już były pierwsze jasełka. Śpiewaliśmy kolendy, składaliśmy sobie życzenia, łamaliśmy się opłatkiem. To było bardzo miłe spotkanie. No i tak to się zaczęło.
Pani Maria zajmowała się pisaniem ról, a siostry Urszulanki z przedszkola w Łodzi przy ulicy Czerwonej przygotowywały paczki dla dzieci. Chętnych do udziału w jasełkach nie brakowało. Dzieci w szkole zachęcały się wzajemnie do występów, chętnie uczyły się ról, przebierały się i śpiewały. Wiele lat jasełka organizowane były w ciasnym mieszkaniu u pani Heleny Ciesielskiej. Dwa razy udało się dzieciom wystąpić w kościele w Rzgowie, do którego otrzymały zaproszenie bezpośrednio od księdza. Raz jasełka zorganizowaliśmy w sali w Prawdzie. Więcej się nie dało, bo za salę kazali sobie płacić. A na następne lata przeprowadziliśmy się do pani Ireny Helbig z Prawdy. No i tak do końca 2006 roku jasełka odbywały się w Prawdzie. Od 2007 roku w starej sali w Czyżeminku. Ale za to u siebie, mówi z sentymentem pani Maria. Dzięki swojej niezwykłej energii i potrzebie pracy dla lokalnej społeczności, pani Maria reaktywowała istniejące kiedyś koło gospodyń wiejskich, w którym działa od 2007 roku. Jej zaangażowanie przyczyniło się do remontu świetlicy w Czyżeminku. Jesteśmy niesłychanie dumni, że mamy w gminie tak zaangażowaną mieszkankę, dzięki której kontynuowana jest tradycja organizacji jasełek.